Chyba już wiecie, gdzie jesteśmy. <laughs> Śniadanko.
Hmm. Chyba zapiekanka. Chociaż to też nie. Aha, z żurawiną, to nie. I borówką.
No, moje ulubione.
No to chyba hot dog.
Bo u nas jest takie powiedzenie, że najedzony to szczęśliwy, więc i nie marudny. Także zobaczymy.
Nie, będę marudził. Nie było hot dogu, więc musiałem wziąć zapiekankę.
<laughs> Smacznego.
A zaraz idziemy na wyprzedaż. Na wyprzedaż może będzie krzesło. Blat już mam. Stelaż ogromny potrzebuję.
No. Smakuwa.
Dziękuję.
Widzicie ten fragmencik? To przez chwilę było słońce.
Pierwsze promyki słońca od kilku dni.
Aż, aż oślepiło, aż oślepiło, ale przez tą chwilę było cudownie.
Brakuje nam witaminy D.
Mm. Idealnie. Słuchajcie, to jest fotel, w którym można spać. Można oglądać, tak patrzę sobie tam i tak mija telewizor. Można się obracać. Fajnie. Kosztuje ile? dziewięćset złotych.
Tak.
No i jeszcze minus piętnaście dzisiaj, nie? Dobra cena. A tam są?
A ja se lampkę znalazłem.
A tam są różowe rozkładane za tysiąc złotych. Te, co kiedyś pokazywaliśmy, nie?
Nie, ten jest rewelacja.
Takie, no, fajne. Takie coś znalazłam. Jest pełna, pełno tych ludzików. czterdzieści złotych minus piętnaście procent dla Kubusia. On chciał, tak, no do pomalowania całego, więc pomyślimy.
Do rysowania.
To jest fajne, żeby sobie przygotować smoothie albo jakiś koktajl i zamknąć. Super. I cena jest po prostu śmieszna, więc nawet na wazonik można przeznaczyć. Podkładka taka, wiecie, pod garnuszek. I to jest coś, czego nam brakowało. Taka, to jest do piekarnika można normalnie używać. Taka brytwanka do gotowania dokładnie i nie jest za duża, bo nas jest tylko trójka, więc idealne.
Do ryby na przykład.
No i też na stole pięknie będzie wyglądać.
A ogólnie to chciałbym ci powiedzieć, że straszna bieda dzisiaj na wyprzedaży.
Nie ma nic, nie ma nic, no dzisiaj prawie nic nie ma.
Nie ma nic. No. Idę jeszcze raz obejść. Zostawiam cię z widzami.
Fotelem. <laughs>
Naprawdę nie mam gdzie siedzieć, jak ty leżysz w łóżku, więc ten fotel, no kładłbym się jeszcze w ciuchach i byśmy normalnie sobie oglądali telewizję.
No.
A tak to zawsze jest kłótnia, bo ja nie chcę leżeć, nie chcę się jeszcze przebierać.
<laughs>
No i ten dodatek. Takie, żeby sobie usiąść siedzisko, ale nie jest zbyt tani w porównaniu do fotela. siedemset złotych. Fotel tysiąc trzysta bez złotówki, a to siedemset. O, ale to jest pozycja o. To jest całkiem, to jest całkiem fajne, wiesz, że ja tak lubię.
Nie. Nie.
Ale w ogóle to wnętrze jest takie inne. Widzę, że tu takie, taka kolorystyka, siemaneczko. I te poszewki widziałam właśnie. Tego lamparta, bo to nie jest tygrys. I ta z tyłu mi się oczywiście podoba. No to jest P R L, nie?
Takiego na, na, na takiego mi nie namówisz.
Nie, ale ja bym takiego nie chciała.
Nie, fajnie wnętrze, wnętrze w klimacie P R L mógłbym zrobić fajne takie ten, ale nie namówisz mnie na taki fotel jako fotel do odpoczynku.
Nie. Nie. Ale ja nie chcę cię nawet na niego namawiać.
Nie będziesz mnie namawiać na tamten fotel?
Na tamten tak może, ale na ten na pewno nie.
<laughs>
Oj, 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 ta poszewka jest cudowna. I zobaczcie, wcale nie jest droga, dwadzieścia pięć złotych. Świetna, nie wiem, czy czasem z nią dzisiaj nie wrócę. To też jest naprawdę fajne, takie inne rzeczy, naprawdę. Tym bardziej, że wiecie, że ja lubię grać poduszkami, więc o.
Nie wiem, dlaczego teraz mnie nagrywasz.
<laughs> Bo przyszedłeś. Zobaczcie, ładnie tutaj jest. Tak domowo. <laughs> Co robisz?
Znalazłem klepsydry.
No tak.
Mi się te sowy podobają. Do biura, znaczy do biura, do studia muszę takie chyba wstawić. Kurde.
Te też są związane. Wszystkie takie są, kochanie.
Nie wszystko.
Ale musisz teraz poprawić. Zobacz, co zrobiłeś. Nieładnie bardzo.
To było niechcący.
<laughs> No, przymierzaj.
Ale takie do studia można wstawić.
No.
Będzie gdzie usiąść i wyspać się.
I w razie czego się położyć.
Tak, ale musi być poduszka, żeby był zachowany ten.
No.
Siedzisko jest y, tak głębokie, że niewygodnie.
No.
A w tej pozycji
<laughs>
można popracować. No jest to jakaś opcja, nie jest duże.
No i pięć stówek. Wiecie, że ja nie przepadam za granatem, ale przyszłam do poduszek. No, to też mi się podoba. Ten niebieski. I tu są takie robaczki z tyłu. O, zobaczcie. Czerwono-brązowy, skórzany i ten szary. I zobaczcie, to jest jako nowość. To jest ten, co oglądaliśmy na wyprzedaży. No ten skórzany jest świetny.
No jest, no mega mi się podoba.
I ten też.
Tylko ja chcę laptopa teraz kupić, a nie...
Pomyślimy jeszcze. Znaleźliśmy kanapę do tamtego fotela obrotowego skórzanego.
No to jest ta sama? Czy nie?
Tak, tak, tak.
Tak. Nie.
Nie, ta jest dwuosobowa, ta jest trzyosobowa. To jest mniejsza.
Mniejsza, ale nie.
Nie jest rozkładana.
Nie jest rozkładana ani nic.
Czyli to jest taka typowa salonówka.
No, pozycja embrionalna i się wyśpisz.
<laughs> Tak.
Muszę buta założyć.
Wróciły, pamiętacie? Kiedyś były modne te właśnie takiego, z takiego grubego sztruksu i wróciły właśnie. No. O wow. To jest na pewno turbo milutkie, nie?
Nie.
Nie? To jest taka typowo kobieca strefa. Bardzo fajna. Fajnie to tutaj wszystko wygląda. To jest ciekawa sprawa, dlatego że to jest obraz i w środku jest głośnik Bluetooth. Także spoko. Ta lampka mi się spodobała. Ile kosztuje? osiem dyszek. Plastikowa, a wygląda na metal, ale fajnie.
Smacznego.
Dziękuję bardzo.
Tam
O. No rzeczywiście mocniej wystaje. No więc tak z pięćdziesiąt centymetrów by było. Musimy zmierzyć.
czterdziestka jest za płytka.
Tak. Musimy zmierzyć po prostu, czy ile mamy tu przestrzeni w tej wnęce.
Tylko musisz wziąć tutaj, żeby był luz. Jak chcesz zrobić zasłonę, to żeby nie spływało po tym, bo znowu będziesz wyzywać.
Tak. Dobrze. Coś już wiemy. Noszę się ze zmianami. Zobaczcie, jakie fajne rozwiązanie na jakieś zdjęcia, notatki, czy wiecie, pomysły na filmy, jak w moim przypadku super. Wiecie, że ja uwielbiam lampki. Właśnie pojawiło się sporo nowości. sześćdziesiąt złotych, tutaj takie słodziakowe osiemdziesiąt złotych, tutaj te. Mega. To jest też fajne. Super. No i tutaj takie o, piętnaście złotych. Takie coś. Też fajne. Klimatyczne. To mi się podoba. Ładnie wygląda.
Zrobiłbym sobie komplet, ale jedna jest niższa i nie widzę tego koloru w ogóle.
Niższa. <laughs>
Jedna jedyna jest. Chyba że to jest ta sama. Nie. No jedna jest po prostu niższa. No jest z milimetr.
No, widać nawet. Ten wazonik widziałam właśnie w nowościach Ikei. No powiem wam, że ładnie wygląda i to jest większy rozmiar, bo jest też mniejszy i mniejszy jest dostępny, a większy na tą chwilę nie. Fajne. Z dwóch stron można sobie kwiatuszki wsadzić. Zakupy. Ta karabka z przykryciem, chociaż słuchajcie, po ile się nasłuchałam, że muszę to kupić, kosztowało to dziesięć pięćdziesiąt i kupiłam do segregacji dwa takie pokrowce, piętnaście złotych jeden. Całość zakupów.